12 dzień maja, Krzysztof Trzosek. Witam i zapraszam na 30. wydanie Ekspresu z Edukacji. Dlaczego byli reprezentanci Polski założyli koszulki GKS-u Tychy? Kogo do szatni pierwszego zespołu zaprosił Nemanja Nedić? I jak wyglądają przygotowania do meczu z Chrobrym? Na te pytania odpowiemy w najnowszym wydaniu Ekspresu z Edukacji. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę. Defensywnie, ale skutecznie. Tak należy określić grę GKS-u Tychy w dwóch ostatnich spotkaniach. Trójkolorowi w końcu wygrywają i nie muszą nerwowo spoglądać w tabelę. Sytuację jeszcze bardziej może uspokoić wygrana nad Chrobrym, który ma najgorszą obronę w lidze, ale jesienią Tyszanie z Głogowa wrócili z bagażem 4 goli.
Mają przede wszystkim 3 punkty i większy komfort w tabeli. Piłkarze GKS-u Tychy po dwóch wygranych z rzędu złapali oddech i mają w tej chwili 6 oczek przewagi nad strefą spadkową.
Nie ma spokoju. Chcielibyśmy kontynuować tę grę, chcielibyśmy kontynuować cały ten cykl, który zaczęliśmy od meczu z Katowicami, czyli tymi dwoma wygranymi meczami. Chcemy dalej iść do przodu i nie chcemy się zadawalać tym, co było. Chcemy cały czas kontynuować tak i rozwijać się, żeby kolejne mecze też walczyć o pełną pulę.
O miejsce w składzie cały czas walczył Kamil Szymura. Obrońca trójkolorowych bardzo długo czekał na swoją szansę. Po październikowym występie przeciwko Chrobremu Głogów nie podnosił się z ławki. Dopiero w dwóch ostatnich spotkaniach Szymi wychodził w podstawowym składzie, a w niedzielę po raz pierwszy w swojej przygodzie z GKS-em Tychy wyprowadził zespół w roli kapitana.
Na pewno każdy gdzieś tam czeka na swoją szansę. Ja też na taką szansę czekałem. Na pewno na treningu dawałem z siebie wszystko, no ale w piłce to jest różnie. Nieraz właśnie ten zawodnik, który nie gra, przychodzi taki moment, że musi grać, musi stanąć na wysokości zadania. No i tym bardziej się cieszę, że gdy skoczyłem, te dwa mecze były wygrane i byle tak dalej. Akurat tak wypadło, że Jało i Maciek Mańka nie grali, więc padło na mnie. No na pewno fajne uczucie móc prowadzić chłopaków na mecz. Myślę, że nie jest to jakąś nowością, bo już w Jastrzębiu byłem kapitanem, ale na pewno fajna sprawa i taka może dodatkowa motywacja.
Tymczasowy kapitan zespołu dobrze wyglądał przede wszystkim na treningach, ale skorzystał również na zmianie ustawienia. GKS wrócił do schematu gry trójką środkowych obrońców i ten wariant zdał egzamin. Trener po kilku tygodniach pracy podkreślał, że w pierwszej lidze nie da się pięknie grać w piłkę, tylko trzeba przede wszystkim dobrze bronić.
Potrafiliśmy stworzyć z GKS-em Katowice dużo sytuacji, potrafiliśmy grać dobrą piłkę.
Do pewnego momentu, w którym straciliśmy bramkę i ta ładna gra, te kreowanie sytuacji nie przełożyło się na 3 punkty. Teraz staramy się być pragmatyczni, chcemy dobrze bronić, chcemy dobrze atakować i przede wszystkim zagrać na zero z tyłu, bo to jest tak naprawdę podstawa do tego, żeby później dalej szukać bramek z przodu.
Na zero z tyłu cały czas gra Adrian Odyjewski. Bramkarz w całej swojej ligowej historii występów w GKS-ie Tychy nie przepuścił jeszcze gola. Zdecydowanie lepiej wygląda jednak przede wszystkim gra w ataku. W tym roku Tyszanie głównie zdobywali bramki po stałych fragmentach gry, ale w spotkaniach z Górnikiem i Skrą udowodnili, że strzelać potrafią również z gry.
Czyżycki, nie było spalonego! 1-0.
Na pewno skupiliśmy się przede wszystkim, myślę, na obronie, żeby gdzieś te kontry wyprowadzać. Troszeczkę zmieniliśmy ustawienie, styl, bo w takiej sytuacji, jakiej się znaleźliśmy, no pięknej gry za dużo nie było, ale najważniejszy był wynik, żeby gdzieś te tamte spokojne ostatnie kolejki zapewnić. No i cieszymy się, że z akcji też wpadają bramki, ćwiczymy to na treningu, na treningach wpada, oby to się przekładało na mecze.
To była gdzieś tam nasza pięta achillesowa, można tak powiedzieć. I fajnie, że w tych ostatnich dwóch meczach strzeliliśmy bramki po sytuacjach z pola gry, zbudowania, stworzenia, skreowania, a nie ze stałego fragmentu. Oczywiście stały fragment to jest też nasza, powinna być nasza mocna broń, bo wcześniej zdobywaliśmy bramki po stałych fragmentach, także no to cieszy, że nie tylko i wyłącznie stałymi fragmentami potrafimy rozstrzygać losy spotkania.
Teraz przed GKS-em pojedynek z sąsiadem w tabeli. Chrobry Głogów ma najwięcej straconych bramek w całej lidze, ale Tyszanie, delikatnie mówiąc, również nie należą do najlepiej broniących zespołów na zapleczu Ekstraklasy.
My dalej jesteśmy skoncentrowani na swojej pracy. Wiemy, że teraz wygrana z Chrobrym może dać nam ten spokój. Na razie cały czas jest koncentracja, jest mobilizacja na treningu. No i mamy nadzieję, że w tą niedzielę z Chrobrym, jak wygramy, to będziemy mogli złapać lekki oddech.
Kibice, patrząc na ostatnie spotkanie z Chrobrym, mogą wstrzymać oddech. Tyszanie w rundzie jesiennej przegrali w Głogowie 1-4. 3 lata temu w Tychach górą był GKS, który wygrał 4-0. Do historii przejdzie jednak sezon 2019-2020. W nim raz wygrali trójkolorowi 5-1, a następnie Chrobry powtórzył ten sam wynik, ale już na własną korzyść. W niedzielnym spotkaniu nie zobaczymy pauzującego za nadmiar żółtych kartek Mateusza Radeckiego. Do treningów indywidualnych wrócił już Nemanja Nedic. Początek meczu o 15:00. Transmisja będzie dostępna na platformie Polsat Box.
Bramkarz grał w Sokole Tychy, skrzydłowy wystąpił na otwarcie stadionu, a łącznik upodobał sobie koszulkę GKS-u Tychy. W czwartek na Stadionie Miejskim nagrywano program kanału sportowego. Zostanie on wyemitowany w sobotę o godzinie 10, a już teraz zapraszamy na krótkie kulisy.
Okres spędzony w Tychach wspominam bardzo dobrze. Z dużym sentymentem można powiedzieć, tak samo jak moje występy w Concordii Knurów.
Moje wspomnienia z GKS-em Tychy to nawet nie są wspomnienia z GKS-em Tychy, a z Sokołem Tychy. I to nie jest niestety dobra dla Was historia, bo to jest historia, kiedy właśnie Dudek jeszcze występował w tej drużynie Sokół Tychy, Sokół Pniewy.
Bardzo przyjemne, pełen stadion. Przyjechałem tutaj z FC Köln na otwarcie stadionu. Fantastyczna atmosfera.
Słuchaj, ja szczerze mówiąc, bo jednak dobrze mi się siedzi z chłopakami, mając ich po jednej stronie. Więc jeżeli jesteś w stanie mi coś tak na szybko teraz ustalić,
Przearanżować. Dwóch na jednego.
to będzie mi dobrze.
A potem przyjedzie następny odcinek, mówi jednak na drugą stronę jakbyśmy mnie przesadzili, bo mówią, że tak.
Nagrywamy tutaj nowy odcinek skrzydłowego bramkarza i łącznika. Tam jest w zielonej koszulce Dudek i Peszko. Ja założyłem dzisiaj białą koszulkę, bardzo ładną zresztą, muszę powiedzieć, że te koszulki Hummela są bardzo, bardzo eleganckie. Podoba mi się mapa miasta, nie zgubię się. Odcinek nagrany, obiekcik jest przepiękny, to pudełeczko naprawdę aż się przyjemnie gra, zwłaszcza że pogoda dopisała.
Mam nadzieję, że za 2 lata, że teraz zrobimy krok do przodu i będzie druga liga, wyjdziemy z tej trzeciej, później kolejna liga, czyli pierwsza i w pierwszej lidze się spotkamy i zapraszamy do Krakowa.
Nie piję już od tygodnia.
Akurat się skończyło, widzisz?
Będzie okazja, żeby znowu
Weekend.
A to pomogę.
zacząć.
Chętnie pomogę.
Ale wiesz, że alkohol w małych ilościach jest traktowany jako doping. Nie wiesz o tym.
Ja nie akceptuję małych ilości.
Wiem, nie wiesz o tym. Nie wiesz. <laughs> Dlatego nie wiesz o tym.
To było spotkanie z naprawdę wyjątkowymi ludźmi. W rolę przewodnika wcielił się Nemanja Nedić, który nie tylko odpowiadał na pytania, ale i zaprosił gości do szatni pierwszego zespołu. To wszystko z okazji Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
Nasz pracownik socjalny zorganizował w porozumieniu z panem Ireneuszem wycieczkę naszych podopiecznych, właśnie po to, żeby pozwiedzać nasz tyski stadion. Mimo że wszyscy nasi uczestnicy są z terenu miasta Tychy, to tak naprawdę tylko nieliczni <laughs> mieli okazję być i na meczu, i w ogóle na stadionie.
Odwiedziliśmy stadion ze względu na to, że 5 maja jest Europejski Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Zwiedziliśmy murawę, szatnię piłkarzy oraz muzeum.
Tak, chodzą na mecze, nawet im dzisiaj ta wycieczka się bardzo podobała. A czy stadion jest przystosowany? Tak, stadion jest przystosowany, jest bardzo nowy, nowoczesny.
Na koniec zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której padnie pierwszy gol dla GKS-u Tychy, otrzyma zestaw gadżetów ze sklepu Klubu Piłkarskiego GKS Tychy. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.